Halo, siemanko, z tej strony Von Men. Dzisiaj kawałek dla dziewczyny, którą kocham całym sercem, całą duszą. Nie powiem kto, bo się będą śmiali i mnie bili. Ale kocham cię całym sercem i siusiakiem też. Kocham cię! Moje serce bije tylko dla ciebie i wiem, że... Kochanie, to jest coś, co najbardziej chcesz! O! Teraz będę trochę romantyczniej. Von Men nieśmiało podchodzi do swej piękności i mówi: hej kochanie, czy wiedziałaś, że masz piękne włosy i masz jeszcze piękne oczy, które bym chętnie zamoczył? O mój Boże, już to rozpiera mnie. Powiedz jeszcze jedno słowo, kocham cię! Kocham cię! Moje serce bije tylko dla ciebie i wiem, że... Właśnie to jest to, co ty najbardziej chcesz. O, będziemy się spacerować w tle bardzo ładnego krajobrazu. I jak się będziemy spacerować, to cię pocałuję i odmaczam od razu, o, bez żadnego zakazu. Jestem tutaj na beat, o, jestem też groźniejszy, bo jestem zajebisty beat, o. O, uwaga, tutaj jakie są filmy. Nie obchodzą mnie, obchodzisz mnie tylko ty, o. Kocham cię. Moje serce bije tylko do ciebie i wiem, że to jest to, co ty najbardziej chcesz. Hej, teraz będzie trochę zapsuł, bo on, kurwa mać, znowu mi się zepsuło. Przepraszam, kochanie, mam internet słaby. Cały od Von Mena, kurwa mać. Kurwa.